Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Smokol, kanał Gamingowi Pasjonaci. I ja zapraszam na kolejny odcinek FIFA dziewiętnaście Live, gdzie zagramy sobie e, pierwszy mecz drugiej rundy eliminacji do Ligi Mistrzów. W drugiej rundzie eliminacji do Ligi Mistrzów Piast Gliwice podejmie H J K Helsinki. Oto skład ekipy gospodarzy, czyli Piasta Gliwice na waszych ekranach. Plach, Kirkesow, Sedlar, Czerwiński, Pietrowski, Hatelej, Dziczek, Walencja, Jorge Felix, Parzyszek i Kączkowski. A oto skład ekipy gości: Rudakow, Alho, Abilor, Rafinha, Eheje, Darstrom, Kairinen, Six, Riski, Bueno, Lapalainen. Tak prezentuje się skład ekipy H J K Helsinki, czyli e, mistrza Finlandii. No, Piast Gliwice w pierwszej rundzie eliminacji do Ligi Mistrzów sprawił niesamowitą sensację, bo pokonał Dynamo Zagrzeb i dzięki temu, że wyeliminował silniejszego rywala, jest rozstawiony w kolejnej rundzie i dzięki temu właśnie Piast trafił w drugiej rundzie na teoretycznie łatwiejszego rywala, jakim jest H J K Helsinki, i wszyscy liczymy na to, że ten dwumecz będzie udany i Piast Gliwice zagra już w trzeciej rundzie eliminacji do Ligi Mistrzów. Także już za chwilę rozpocznie się to spotkanie. Wszyscy gotowi i rozpoczynamy. Rozpoczyna Piast Gliwice. Czerwiński, Pietrowski, Kączkowski. Nieudane podanie. No, zaczyna się trochę nerwowo w ekipie Piasta. Obilor. Niedokładne te podanie. Plach przejmuje piłkę. Pietrowski. Dziczek. Walencja. Pietrowski. Czerwiński. Dużo takiej niedokładności, nerwowości w ekipie Piasta w tych pierwszych minutach tego spotkania. Kirkesow, Dziczek, Hatelej. Parzyszek próbował, ale strzał nie wyszedł, nie było groźnego zagrożenia akcji.
Valencia. Kirkesow. Hateley. Bardzo ładnie Piast konstruuje swoje akcje. O, ładnie tutaj rozgrywa piłkę. Valencia. Była próba strzału, jest uderzenie na bramkę, ale tylko rzut rożny. Bramkarz H J K broni w tej sytuacji. Zobaczmy jeszcze raz powtórkę. No tutaj naprawdę kapitalna interwencja bramkarza i od rzutu rożnego rozpocznie Piast. Jorge Felix. Ależ było groźnie, kolejne śmiertelne zagrożenie, ale ekipa gości rozpaczliwie się broni. Na razie ta obrona działa. Karinen. Bueno. Valencia. Kączkowski. Czerwiński. Sedlar. Dziczek. Jorge Felix. Była próba strzału, ale tylko rzut rożny. Kolejny rzut rożny. Uderzał Parzyszek na tą bramkę. I trzeba przyznać, że to była bardzo ładna interwencja. Teraz od bramki, od rzutu rożnego rozpocznie Jorge Felix. Nie wyszło to dośrodkowanie. Hateley. Sig. Riski. Kączkowski. Znowu niedokładnie. No, dużo takiej nieporadności. Ekipa Piasta nie umie sobie poradzić w niektórych sytuacjach. I Piast rozpocznie od własnej bramki. Yy, przepraszam, od linii autowej boiska, od autu. W pobliżu pola karnego gospodarzy, yy, ekipy gości. Riski. Bueno. Riski. Aljo. Sedlar.
Parzyszek, Kączkowski. Próbuje Piast, ale nic nie wychodzi z tych kontrataków. Dalej Piast, Walencja. Hateley. Może teraz Hateley prosto w ręce Rudakowa. Widać, Piast ma przewagę w posiadaniu piłki. Oddaje groźne strzały, ale no, nie umie potwierdzić yy, przewagi na boisku, żeby skierować piłkę do siatki rywala. Teraz było groźnie. Groźny strzał oddali go, goście, ależ błąd teraz ekipy Piasta. No i koniec pierwszej połowy. Koniec pierwszej połowy. Piast remisuje do przerwy z H J K Helsinki zero do zera. A za chwilę zobaczymy najciekawsze akcje pierwszej połowy tego spotkania. Będziemy mieli taki szybki przegląd sytuacji. No powiem szczerze, wiele tego nie było w trakcie trwania pierwszej połowy, ale zobaczmy. Były groźne strzały, interwencje, fantastyczne parady bramkarskie. No, Rudakow tutaj świetnie broni, naprawdę świetnie zdysponowany. Tutaj nie ma co, nie ma co się zastanawiać. No głównie realizatorzy pokazali nam parady bramkarskie. No mamy statystyki, no i liczymy na to, że w drugiej połowie będzie lepiej i zobaczymy bramki w tym spotkaniu. I rozpoczęli piłkarze H J K Helsinki. Śmiało sobie pogrywają. Riski, Hateley, Hateley. Nic z tego. I mamy zmianę. Lissi Lappalainen schodzi, wchodzi Evans Manschaft. Mamy pierwszą zmianę w ekipie drużyny gości. Piast na razie bez zmian.
Dziczek. Hateley. Może teraz Walencja próbował, ale powstrzymany w tym kontrataku. Próbuje ekipa gości. Riski walczył. Dziczek. Próbował Jorge Felix to napędzić. I no mamy zmianę w ekipie Piasta. Ale najpierw mamy zmianę w ekipie Helsinek. No i teraz zmiana w ekipie Piasta w Gliwice. Wchodzi Mateusz Max, wchodzi Joel Valencia. No słaby występ Walencji, to trzeba przyznać. I rozpoczynamy. No, Karinen przed wodiska wchodzi Pechtera, więc mamy w zmianach dwa do jednego. Dziczek. Hateley. Hateley walczył o piłkę i mamy zatrzymanie gry. Od rzutu wolnego rozpocznie Piast Gliwice. Kto wie, może to będzie okazja dla Piasta na zdobycie bramki. Kto wie. Hateley. Hateley. No, prosto w mur. Będzie rzut rożny. Zobaczmy jeszcze raz to trafienie Hateleja. No, gdyby piłka nie trafiła w głowę, to kto wie, co z tego by było. Od bramki, od rzutu rożnego Piast, Kirkesow. Była próba. Główkował Hateley, ale świetnie broni te piłki Rudakow. Alho. Riski. Naprawdę bardzo dobrze broni się ekipa z Helsinek. Pietrowski. Piast na razie nie gra na takim poziomie jak z Dynamem Zagrzeb. Może teraz Parzyszek, jest gol. Jest jeden do zera za Piasta. Mamy pierwszego gola, jakże ważnego w dalszej walce Piasta o Ligę Mistrzów. Zobaczmy jeszcze raz tą sytuację.
Parzyszek kapitalnie. Piłka jeszcze trafiła w słupek, ale trafiła do siatki. I Piast prowadzi jeden do zera. No Parzyszek jest bardzo skuteczny w tych eliminacjach. To jego czwarty gol. Dwie bramki w meczu z Dynamem Zagrzeb, później tutaj na tym stadionie też strzelił bramkę w meczu z Dynamem Zagrzeb. Mamy jeden do zera po bramce Parzyszka. Piast prowadzi. Mamy zmianę w Piaście, o której mówiłem. Hateley schodzi, pojawia się Jodłowiec. Teraz George Felix, Piast idzie za ciosem. George Felix, Pietrowski, Dziczek, będzie próba, ale obrona H J K Helsinki radzi sobie wyśmienicie, radzi sobie doskonale przy tym trafieniu. Czerwiński, Jodłowiec, broni Plach, Kirkesow, Dziczek próbował, Dziczek tam nacierał, ale teraz akcja ekipy gości i bardzo groźnie, ale Plach ratuje sytuację. Zobaczmy jeszcze raz, to było naprawdę bardzo groźne uderzenie, ale Plach broni. Popisał się kapitalną interwencją znowu. Realizator nam pokazał tą powtórkę. No i mamy zmianę, Pietrowski schodzi, pojawia się Korun. Limit zmian w Pieście wykonany. Jodłowiec stracił tą piłkę. Jeszcze tam naciska na jednego z piłkarzy H J K Helsinki. Teraz Piast. To Parzyszka, ale nic z tego nie wyszło. Obrona ekipy gości stoi na wysokości zadania. Bardzo dobrze Dziczek, ale stracili Piastunki tą piłkę. Ale ho. Niestety jeden jeden. Ależ pechowa końcówka Piasta. No niestety dali się strzelić tego gola. No szkoda, szkoda. No tutaj Plach, no nie miał szans na obronienie tej piłki.
Ach, w bardzo trudnej sytuacji Piast. No, szkoda, szkoda. Riski zdobywa gola, jakże ważnego dla Helsinek. No i koniec pierwszej połowy tego dwumeczu. Piast Gliwice remisuje u siebie ze H J K Helsinki jeden do jednego. I no w Helsinkach będzie musiał zrobić wszystko, żeby, żeby to spotkanie wygrać. Piotr Parzyszek dwie próby, jeden, jedna bramka. No wyglądało to dobrze, to trzeba przyznać, to wyglądało bardzo dobrze. Ale niestety jedna bramka to za mało. Dużo nieskuteczności, bo Piast miał wiele sytuacji w tym spotkaniu. No niestety jest remis, czujemy niedosyt, ale liczymy na to, że w Helsinkach Piast powalczy o korzystny rezultat i wygra swoje spotkanie. Zobaczmy najciekawsze fragmenty tego spotkania. Mnóstwo kapitalnych interwencji bra- bramkarskich, zarówno z jednej, jak i z drugiej strony. E, tutaj interwencje Rudakowa, <clears throat> które były bardzo dobre. No czegoś Piastowi zabrakło. Tu widać ewidentnie tutaj rzut wolny w wykonaniu Hateleja, ale piłka trafiła prosto w mur. Tu wreszcie mamy pierwszego gola w tym spotkaniu. Parzyszek dał radość kibicom Piasta Gliwice i nadzieję na to, że ten mecz można wygrać. Tutaj kapitalna, fenomenalna interwencja Placha. Bardzo dobrze to obronił. No i w dziewięćdziesiątej minucie padła ta nieszczęsna bramka. Ta piłka jeszcze tak się bardzo niefortunnie odbiła, ale Risku strzelił i Piast Gliwice remisuje z H J K Helsinki jeden do jednego. Z mojej strony to wszystko. Trzymajcie się ciepło, pozdrawiam i zapraszam na spotkanie rewanżowe. Pozdrawiam, na razie, cześć.